Cześć, jesteśmy u Cindy i zaczynamy nowy odcinek. Kochani, dzisiaj robimy urodziny. Robimy urodzinki, także mam nadzieję, że będzie fajnie, że nasza Emily dorośnie w dzisiejszym odcinku i będzie super. Bo jak widzicie, jest poniedziałek, my musimy sobie wziąć urlop. Um, musimy sobie wziąć urlop i gdzie to jest? Biznes. Weź dzień wolny. No, weź sobie dzień wolny, tak, dzisiaj potrzebujemy urlopu. W porządku, mamy torcik w lodówce, także może ja już sobie go schowam do wyposażenia, bo ja nie mam pojęcia właśnie, jak to jest tam z tymi urodzinami. Czy my od razu pojedziemy, czy to się mm, jakoś inaczej robi? Tam chyba zamówimy sobie jedzonko ewentualnie, nie? Mi się wydaje. Ja nie wiem, może wezmę jakieś żarcie na wszelki wypadek. Nie mam pojęcia, szczerze wam powiem, jak to wygląda. Okej, dobra. No i teraz weźmy sobie telefon. Gdzie to jest? Dom? Nie. Weź urlop, oddziel się. Wynajmij, zwolnij, zadzwoń, zadzwoń, zadzwoń. Wydarzenie towarzyskie. Także no zobaczymy. Rozpocznij wydarzenie. I tutaj będziemy chcieli przyjęcie urodzinowe. Bo tutaj już nic e, takiego nie ma. Piżama party. Nie, przyjęcie urodzinowe. Okej. I tak, jubilatka to jest Emily. Goście. No to lecimy. <laughs> Cindy jest gościem. Okej. Nie wiem, czy ktoś tak robi, ale niech będzie. Markus, tak jest. Magnolia. No ojciec też wypadałoby, żeby przyszedł. Miejmy nadzieję, że zaszczyci nas swoją obecnością. Nie rozumiem, przecież my znamy żonę ojca, to ja nie wiem, czemu jej tu nie widzę. Nie wiem. Żywieniowiec. Wynajmiemy. Miksologa wynajmiemy, ale w zasadzie to ja nie wiem po co, no bo tam to jest restauracja i nie wiem, kurczę. Artysta sceniczny nie. I to byśmy chcieli sobie zrobić w kawiarni. Czyli od razu się przenosimy. No nie wzięłam żadnego miksologa ani z tych rzeczy. No wydaje mi się, że nie ma takiej potrzeby. No i jesteśmy na miejscu. Mamy fest brzydką pogodę. Ja bym sobie ją zmieniła, wiecie? Ja sobie to zcheatuję. Zcheatuję sobie pogodę. Mogę sobie zcheatować pogodę? Nie, nie mogę. Serio? O, mogę. Słonecznie bym chciała, żeby było. Czy możemy sobie ich wszystkich do grupy tutaj dać? Yy, utwórz grupę. I... Mhm. Ale tu jest ładnie, tylko że nie ma tyle miejsca. <laughs> Ale jak będzie słonecznie, no to chyba będzie fajnie. No, no nie ma takiego stolika dużego, ale to nic, nie przejmujmy się. Nie przejmujmy się, zaraz będzie słoneczna pogoda, już się pochmurnie robi, zaraz będzie fajnie. Niech simowie grają w tym samym momencie, ale w co niby, przepraszam, mają grać tutaj? Mm, przygotuj napoje. No nie mam nic takich rzeczy, chyba że tutaj zamów napój, zamów jedzenie, zamów napój na miejscu. <laughs> Rumianek na uspokojenie.
No nic, no zobaczymy, jak to będzie. Dobra, trzeba z byłym e, e, się tutaj przywitać, wypadałoby. Kurczę, no wszyscy sobie zamawiają, a my powinniśmy przygotować napoje. Aha, ha, ha, ha. Dobra, to kupimy taki barek, że będzie on na zewnątrz sobie stał. A kupimy tu, no. Nie będziemy tacy. Mm, kupimy taki mini barek. Każdy będzie zadowolony. O, może coś takiego nawet. I byśmy sobie to gdzieś tu nawet postawili. Okej. I przyrządź drinka. Napoje dla wszystkich. Najgorzej, że wiecie, tutaj Cindy tym, tutaj wszystko robi, nie? Eee, I to jest takie... No. Aha, to chyba przygotowanie napojów to nawet się zalicza, jak on nam przygotuje. Faktycznie, to my nawet nie musieliśmy tego robić. Dobra, myślę, że warto byłoby tego torcika tutaj wyciągnąć sobie. Niech ona przygotuje te napoje, oczywiście, że tak, no czemu nie? Niech przygotuje. Tutaj damy sobie torcika. No i weźmiemy więcej opcji. Tylko tak, chciałabym, żeby tutaj wszyscy podeszli. No, jest piękna pogoda, więc super. Dobra. Więcej opcji, weź porcję postarz sima, pomóż zdmuchnąć świeczki Emilii. Jej, mamy urodziny. Jakaś obca baba się przypamiętała. No ale proszę bardzo. O! Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Ja cię kręcę i weź to babo, zrób zdjęcie fajne, nie? Jak, nie, jak ty nie umiesz. Nie umiesz, no. Jezu, ale sweet. <laughs> Ale Cindy to naprawdę takie miny robi. Takie miny robi, że po prostu masakra. Ja czuję, że <laughs> mała będzie, malutka będzie robić miny po mamie. Naprawdę, ja już to widzę, nie? I teraz schowaj, zapakuj, postaw, dodaj świeczki, weź kawałek razem. Okej. No i tak, ja bym chciała, żeby ona była kreatywna. Tak, na pewno chcę. Czy społeczna? Zaczekajcie, fachura. Społeczne, umysłowe, motoryczne, fachura. I tutaj mamy kreatywna geniuszka. Yy, były yy, umiejętności kreatywne i umysłowe umiejętności. A, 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 um. Chyba tak. I ja bym chciała... Nie ma tego, co tutaj... Czyli jak będzie większa chyba. Miłośniczka psów, koniu, koniów, <laughs> koni, ko, kotów. Um, ale miłośniczka zwierząt, bzika na punkcie zwierząt i przebywać w ich towarzystwie. Być z nimi blisko. Dobra, no zobaczymy.
I myślę, że wypadałoby przejść do kasa, tylko już za sekundkę niech tutaj wszyscy sobie zjedzą. No i fajnie, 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 fajnie. Hmm, dobra, trzeba ją przerobić tutaj. I pochwal strój. Masz okazję, masz okazję, mój, moja droga, porozmawiać ze swoim lubym. I oni wszędzie, nie wiem czy widzieliście, ale oni po prostu wszędzie okazują sobie takie uczucia, że to jest niesamowite, to jest takie piękne. Podziel się pomysłami, możecie sobie pogadać, zostańcie najlepszymi przyjaciółkami.
Uh-huh.
<laughs> Ona się tą zabawką bawi, nieźle. Teraz modę. Za chwileczkę przejdę sobie do kasa i ją przerobię i wam ją pokażę. To jeszcze tutaj troszeczkę posiedzimy, nie? Zanim się tutaj wszystko e, zakończy. Ale super, ale się cieszę. A, fajnie. Rzadko co robię takie imprezy w Simsach, to jest super. I w zasadzie fajna jest ta kawiarnia. Powiem wam, że dobrze, że ją wzięłam. Pasuje nawet do naszej Cindy. Także świetnie. E, automatyczne wyłącz, ustal intensywność, wszystkie światła, bo tutaj jest... E, lubiła psikus, okej. O, bo jest za jasno. Okej. No, teraz jest lepiej, nie jest aż tak prześwietlone bardzo. Oho, tatusiek. E, skrzycz. E, zaproś do patrzenia w chmury może, albo nie. Po prostu sobie z nim pogadaj. E, entuzjazmuj się słodyczami. No mimo wszystko Cindy chciałaby, żeby jej córka miała poprawne relacje z tatą swoim. Aczkolwiek on to tak średnio się interesuje. No Cindy tutaj cały czas próbuje jakoś, żeby ich relacje były poprawne, ale widzicie, już się kłócą, nie? Już, już się kłócą, no. Wspaniale było, było spędzać czas z tobą, będzie co wspominać i z pewnością czeka nas jeszcze wiele wspaniałych wspólnych chwil. Przeproś córkę. Udziel cennej lekcji. No i fajnie, cieszę się, że maleńka dorosła. Naprawdę cieszę się z tego powodu. Niech simowie staną się rozbawieni w tym samym momencie. Nie wiem, może jakiś żart? Nie mam pojęcia, pewnie nie. <laughs> Zabawne dowcipy. No ale super, świetnie. No i chyba wszyscy są zadowoleni. Każdy poszedł gdzieś tam w swoją stronę, wiadomo, gdzieś ich tutaj widzę sobie zamawiają różne rzeczy. No teoretycznie my powinniśmy tutaj y, się tym zająć, więc nie wiem, może jeszcze wystawię to. O, i weź porcję razem. Aha, zepsute! Nie, nie bierzcie tego, nie jedzcie tego, rany boskie, wyrzuć to. Fuj, wyrzuć to, zepsuło się. Nie, nie jedzcie tego. Eee, nie, wyrzuć to. Fuj, o Jezu, zjedli to. O. Też się zaraz zepsuje. Eee, no powiem wam, że słabo. Fuj, dobra, wy, wypadł, bo wyjdzie, że wszystkich potrujemy zaraz. Wracamy do domu. Dziękujemy za przybycie. Nie wiem, czy tutaj się dziękuję za przybycie, czy nie, ale myślę, że wracamy do domu, zanim będzie, że wszystkich zatruliśmy. No. Gdzie ty to weźmiesz? Bo sprzątasz? Okej.
Spadamy na chatę, dziewczęta. Uciekamy stąd. No, patrzcie, jaka jest zadowolona. Zadowolona z imprezy dla córki. No. Nie dziwię się. Więc spoko. A niech idzie już do domu. A ty, moja droga? Ciebie to w ogóle bym już w kasie zmieniła, nie? Także za chwileczkę wam pokażę, jaka jest cudowna. Tylko jej nałożę skina, włosy zmieni i tak dalej. No i kochani, tak prezentuje się nasza Emily. Nałożyłam jej skina, rzęsy i oczy zmieniłam. Halo, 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 czemu wyskoczyły oczy? Już to trzeba naprawić. To były te. Patrzcie, no wszędzie. A, du, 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 du. Wiadomo, no w brązowych jej jest prześlicznie oczkach, ale ona ma po mamie. Po mamie. Dobra, to są okej. No i tak się nasza Emily prezentuje. Nie robiłam jej za dużo strojów, <laughs> bo mi się nie chciało, ale tak wyglądają jej stroje codzienne. Tutaj ma strój wizytowy, sportowy, do spania, imprezowe. Trzy? Nie, no jeden, dwa, zaczekajcie. Um, nie, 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 jeden był tylko ten. Mhm. Tutaj mamy do pływania na ciepłą pogodę oraz na zimną pogodę. Także tak ona się prezentuje, jest śliczna. Oj, jaka jest śliczna. Będę musiała ogarnąć jej pokój. Także to sobie na pewno zrobię już, wiecie, poza filmem. Żeby was tutaj nie zanudzać, bo ja długo mebluję, mi to bardzo dużo czasu zajmuje, więc jeden pokój to pewnie mi z czterdzieści minut zajmie. <laughs> Także wiecie, wracajcie do domu. No, mamy rachunki do zapłaty. Dobra, no to my się tym zajmiemy już jak tylko wrócimy do domu. Także ruchy, praca domowa nie zaczęta, wiadomo, także będziemy chodzić do szkoły. I tak, a jutro, nie, za tydzień, przepraszam, za tydzień mamy urodziny Cindy i tydzień później mamy urodziny młodej. Także no nieźle. Ale fajnie. Lubię ten strój właśnie z tych gotowców, naprawdę, on jest genialny. O, jaka dumna. Albo nie wiem, wygląda bardziej jak na obrażoną, nie? Nie wiem, o co jej chodzi. No, chcę jej zrobić zdjęcie. No ale oczywiście mi nie chce wyostrzyć tak, jak y, powin- by powinno, powinno. Babo, czemu mi nie wyostrzasz? Tej, y, ostrość, ostrość, łapiemy ostrość. Słodka jest. Naprawdę jest słodka, przeurocza. A Mother? Szkoda, że nie idziecie razem, nie? To, to byłoby całkiem słodkie, jakbyście szły razem, a nie tak osobno.
Wróciliśmy do domciu. Trzeba zapłacić rachunki. To najważniejsze aktualnie. Chodź tutaj, moja droga, i zapłać rachunki i czynsz. Okej, ty jesteś w domu. Będziemy musieli się pozbyć tych zabawek, no bo, no bo jak żeby, jak żeby. Także to do wyposażenia pójdzie. No i tym pokojem będę musiała się zająć. A wiecie co, ja sobie tylko to powkładam do wyposażenia i wsadzę jej, e, dam. Zaczekajcie, a to jest na przykład tylko dla małych dzieci, czy dla dzieci też? Zabawa otoczenia. Co zostawię, ale mi się wydaje, że chyba tylko dla dzieci. I to sobie schowam. I tylko łóżko jej dam, a resztą to już się zajmę prywatnie. O, jakieś fajne łóżko bym chciała. Czy jest tutaj coś takiego um, ciekawego? O, jakie słodkie. <laughs> Jakie słodkie. Małe dzieci. A my chcemy już dla większych. O, to jest, o, jakie łoże. Masakra, nie wiem, jak my się zmieścimy w tym pokoju. Ale jakoś będzie trzeba. Okej, to mamy dziesięć na dziesięć i teraz tylko jeszcze bym chciała właśnie pod spód. Yy, gdzieś tu była taka podstawka. Tu jest jedna. Dlaczego dla małych? Chcę dla dużych. O, na przykład to. Tylko, że i noże, i noże. Ja bym chyba chciała w tę stronę. I tak to mniej więcej dosunąć. O, w ten sposób. No i na razie byśmy tak to zostawili. Resztę będę musiała sobie po prostu ogarnąć. Yy, nie możesz się tym bawić? Masz, możesz, dobra. Okej, ale i tak nie wiem, czy ja się tego nie pozbędę. No zobaczę w każdym razie. I tak, tutaj sobie przydzielimy łóżko dla Emily, bo to wciąż jest twój pokój, pamiętaj o tym. Dobra, ale wróćcie do domu. Ja nie wiem, co wy robicie na polu teraz, o tej godzinie. Na serio, nie wiem. Mm. Chodź tutaj sobie skorzystać. A ty chodź w takim razie tutaj sobie skorzystać. Ja cię kręcę. Ale się, powiem wam, że się przyzwyczaiłam do małego dziecka i teraz po prostu ciężko mi się przyzwyczaić, że nasza Emily jest już y, duża. Naprawdę. Dzwonię, by poinformować się, że twój cioteczny kuzyn piątego stopnia miał dziadka, który zmarł i z jakiegoś powodu zapisał całą swoją fortunę wyłącznie tobie. Jakie są warunki? Dobra. Mm, tak, ty się wysiuśkasz, tutaj się poogarniasz ładnie, cacy, spoko. Czy ty jesteś głodna? Nie. I tak, ja bym powyrzucała to jedzenie, co my tutaj mamy. Mm, tutaj jest zepsute, no właśnie. To jest zepsute i to raczej też będzie zepsute. Ojej, okej. Um, czy ty jesteś głodna? Wiesz co, może kolację byś jakąś zrobiła w sumie. Albo nie, weźcie sobie resztki. Resztki sobie weźcie. Weź sobie resztki. A ty już na kąpie u matki siedzisz, wiesz co? No już, już się zaczyna, powiem wam, już się zaczyna. <laughs> <laughs> A, i to siedzonko też można już schować sobie do wyposażenia. Nie sprzedaję, bo nie wiem, czemu w sumie nie sprzedaję. Mogłabym sprzedać, ale zostawiam na razie. I tak mi się nie widzi, żeby Cindy miała kolejne dziecko. Raczej będzie to jedno. Także... Także tak. I na pewno będę chciała właśnie postarzyć też dziecko sąsiada. Także myślę, że następnego dnia najwyżej zaprosimy sobie, albo my pojedziemy do nich następnego dnia i sobie tam postarzymy go i tyle. Ją, tak, bo to też dziewczynka. No, albo sobie prywatnie ją postarzy, no zobaczę. W każdym razie zobaczymy. Mm, no, Sydney ma spoko relację jako córka, więc... No i to jest ta właśnie nasza Valentina Fox, którą bym chciała postarzyć. Możesz to sprzątnąć i być dobrym dzieckiem. A ty weź y, powyrzucaj te kurze. Ale to chyba zasypiła się podłoga, mi się wydaje. Nie wiem. A, to piętro jest brudne. O matko. Zacznij sprzątanie. Nie wiem, czy ja nie muszę odkurzacza kupić, tak się zastanawiam. E, wyślij do domu. Wyrzuć, nadepnij. A ty, moja droga, weź, idź spać. Idź spać, bo jutro idziesz do szkoły. Dobra, nadepnęłaś, tak? Okej. To byśmy mieli. A to piętro jest chyba czyste. Tak mi się wydaje, że jest czyste. Także spoko. My jutro idziemy do roboty, czy mamy wolne? Mamy wolne. No i świetnie, powiem wam. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Okej. No, obraz realistyczny maluj. Bo tak, jak dobrze wiecie, jak pamiętacie, jak nasza simeczka dorośnie, to ja ją oczywiście wyprowadzę zupełnie gdzie indziej. No, znaczy, no jeszcze nie wiem gdzie, ale gdzieś ją wyprowadzę. No i właśnie Cindy chce zbierać jak najwięcej pieniędzy, żeby gdzieś tam właśnie finansowo y, pomóc y, na starcie swojej córce. Co psinko? Co psiurku? Gdzie to jest siekanie? Gdzie to jest siekanie? Uspokój zwierzaka. Uspokój zwierzaczka. Yy, głaszcz uspokajająco. Ale ty miałeś zwierzaka w ogóle uspokoić, a nie samą siebie. Yy, odpręż się. Narzekaj na problemy, wyjątkowa więź. Zaraz pójdziesz spać. Yy, wygłoś kazania po odjadaniu. Nie wiem, nie dałaś tego kazania w końcu? Bo już nie wiem. Oho, mamy stwora pod łóżkiem. No i tak, moi drodzy, ja bym chciała się dogadać z tym stworem. Yy, poproś o położenie do łóżka, porozmawiaj. Chcę się z nim dogadać, nie chcę tych lampek. Nie wiem, czy to się uda. Nie proś o opryskanie, tylko chodź tu z nim porozmawiać na poważnie. Rozmawiaj z nim, a ty weź jeszcze... O, idź pobiegać. Może się dogadacie, nie? O, Emily zaprzyjaźniła się z potworem, który mieszka pod jej łóżkiem. Nie może się doczekać, aż lepiej go pozna. Zdrzemnij się. Nie, proszę bardzo, da się, da się, da się, no. Jak się chce, to się da. A wy w deszczu biegać. Ojejku, ja nie zauważyłam, że jest deszcz. Naprawdę, no ale trudno. Okej, no, no trudno. Dobra, czy ty możesz już normalnie pójść spać? Możesz, to idź normalnie spać już. O, dobra. A wy co, wracacie już do domu z tego biegania, czy jeszcze nie?
Chyba jeszcze nie. Do domu! <laughs> No to jest ładnie, powiem wam, nocą. Tak ładnie przyozdobione wszystko. Ładnie. Yy, może, ja nie wiem, kiedy oni wrócą z tego biegania. Mogliby już. Naprawdę. O, no właśnie. Nie. Tak? Wracacie już do domu? Tak. No i świetnie. Okej, myślę, że jesteście zadowoleni obydwoje. Jest czwarta nad ranem, także masakra. Skorzystaj sobie, wykąp się, chodź tutaj. Co tutaj mamy? E, zatracone umiejętności? Paniczne ustawienie pracy. Babo, aha, bo ty jesteś pracocholiczką, ja cię na urlop wysłałam. O rany boskie, niedobrze. No niedobrze, nie pomyślałam o tym. No ale przecież twoja córka miała urodziny, więc no, no jak żeby inaczej? No musiałaś. Musiałaś, kochana. <laughs> Nie, no bez jaj. Dobra, a ciebie bym obudziła. Chodź tutaj na dół. Chodź, skorzystaj sobie, umyjesz sobie ręce. Ręce i zęby. I zęby. I chodź tutaj, zamów dowóz, weź sobie resztki. Gdzie nam odkurzacz odkurza? Aha, tam se jeździ. Wyrzuć śmieci. A weź, że idź spać. Idź spać, jesteś zmęczona. Możesz sobie odsapnąć. No, a my tutaj się zajmiemy wszystkim. No nie, no bo w końcu już mamy starsze dziecko. Już coś w tym domu, o nie, zepsuło się. No już szlag by to trafił. A, no nic, Cindy naprawi, no. Nie ma wyjścia. E, także tak, ale my idziemy już do szkoły, także spoko. Ty wstań na chwileczkę, naprawisz tylko, myślę. Napraw, chodź. Chodź, naprawisz. Coś zrobisz, tak? To myślę, że dla ciebie to jest coś pięknego, że możesz coś zrobić. No, no właśnie, to uwielbiasz. E, ty zdobywaj przyjaciół. Odzyskana część, okej. Odzyskaj jeszcze części, bo może wtedy byś mogła sobie coś ulepszyć w domu. Okej, i teraz to wyrzuć. Teraz to wyrzuć. Piesek się bawi. Wyrzuć śmieci jeszcze stąd. Gdzie mam tu kosz na zewnątrz? Aha, tutaj, dobra. Okej, i zacznij sprzątać. Bo ulepszyć tego nie możemy. Znów, o, zaczekajcie, bo możemy coś tu ulepszyć, moi drodzy. Ulepsz, chodź. Także spokojnie, jeszcze sobie tutaj ulepszymy. No i fajnie, bo umiejętności nam idą do góry, a jak wiecie, to ja chciałam tej umiejętności trochę poogarniać, no. A tak coś ciężko to idzie. Ciężko to idzie, no. Z tymi umiejętnościami. E, daję duży przysmak i myślę, że zaraz ją wyślemy do spania. Bo ona jest zmęczona. Nie ukrywajmy. Północy biegała, żeby się odstresować, że w pracy nie była. Zacznij sprzątanie. Okej. A w ogóle nie widziałam tutaj, żeby ktoś nam sprzątał na chacie. Nie wiem. Ale dobra. Cindy niech idzie. Niech idzie spać, bo patrzcie, jak ona jest padnięta w ogóle, nie? Masakra. Masakra, ale padnięta, a szczęśliwa, bo w końcu mogła coś zrobić pożytecznego. Ale kochani, to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, będzie mi bardzo miło. I słyszymy się w następnych odcinkach Cindy. Cześć!